Siemanko, z tej strony DżoDżo. Przed Wami recenzja kosteczki Rex Cube. Zapraszam. Kostka jest oczywiście dostępna u Magicznej Kostki. Jest to tak jakby utrudniona wersja kostki Dino, Dino Cube. No i tak, co mogę powiedzieć o kostce? Zacznę, tak jak zawsze, od naklejek. Naklejki są bardzo fajne. Tu mi się zdarzyły, gdzieś mi się zdarzył jakiś mały zadzior, ale nie mogę go znaleźć. No może się zdarzyć, bo jednak jest to kostka o... Naklejki na kostce mają dziwny kształt, dlatego tu, gdzie są te cienkie, może coś się zadrapać. Ale tak jak widzicie teraz... O, tu mam taki mały zadzior. Tu widać, ale nie przeszkadza to w układaniu. No i tak, jeśli chodzi o poruszenie się. Kostka porusza się w taki sposób. Przekręcamy narożniki. Zamienia to nam środki na kostce. Ogólnie kostka nie jest aż taka ciężka. Można się jej nauczyć dość szybko układać. No i co? Porusza się bardzo fajnie. Czasem może zdarzyć się pop mały. Wypada wtedy ta tutaj część. O właśnie, tak jak teraz to zrobiłem. Ta część może wypaść, ale jest łatwa do włożenia, wystarczy ją wcisnąć na swoje miejsce. No i co więcej mogę powiedzieć? No nie będę tu mówił o ścinaniu zakrętów, bo kostka raczej nie ścina zakrętów, zresztą jest to niepotrzebne. No bardzo dużo frajdy jest z układania tej kostki, ciekawie się ją układa. Myślę, że w późniejszym czasie pojawi się poradnik do niej na moim kanale. Hmm, i chyba powiedziałem już wszystko, no. Nie ma co więcej mówić. O naklejkach wspomniałem, o poruszaniu się. Kostka dostaje u mnie ocenę hmm, siedem, osiem, osiem na dziesięć. Kostka dostaje osiem na dziesięć. Jest ona, nie jest droga, a jest naprawdę bardzo ciekawa w układaniu. Jest to utrudniona wersja Dino Cube. Jest, ona jest wbrew pozorom tańsza od Dino Cube, a cięższa i ciekawiej się ją układa. Czyli jeszcze raz ocena osiem na dziesięć. To była recenzja filmu kostki Rex Cube. Dzięki za uwagę, trzymajcie się, do zobaczenia i cześć.